Siemano, siemano. Kolejny dzionek. Dzisiaj mamy 1 maj, święto pracy. Więc świętujemy. Kurde, czapkę muszę założyć, bo tutaj pod słońce i mnie razi mocno. No i zapierdzielamy, sadzimy dzisiaj ziemniaczki. Dorobiłem sobie na sadzarkę taką nadstawkę, zobaczcie. Tak to wygląda. Mówię, w tym roku dosyć mało tych ziemniaków. Nie ma jakoś tam dużo. Wyjechałem. Ciężko jest się skupić. Jednocześnie mówić, opowiadać i sadzić. No w każdym bądź razie prawie prosto wyszło.
Damn! Put your glasses back on.
Dobrze, że cofnąłem. Nic, na następnym przejeździe się sprostuje troszkę. Także tak to wygląda wszystko, powolutku lecimy do przodu. Ziemniaków, tak jak wspominałem, będzie w tym roku dużo, dużo mniej.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
O, widzę, co się dzieje. Zaczynają osoby sadzić takie, które nigdy nie sadziły, więc znowu w tym roku trzeba zejść po prostu z ilości. No i nadrobić jakością, tak? Standardowo dla tych samych klientów, co co roku biorą, to będą brali dalej. A nowych myślę, że raczej nie przybędzie z racji tego, że po prostu będzie bardzo duża konkurencja na rynku, tak? No i znowu cena rąbnie w dół, nie? Tym bardziej, że nawozy wróciły do no powiedzmy w miarę normalnych cen, tak?
Wiadomo, ziemniak tego nawozu w uprawie konwencjonalnej, takiej zwykłej, potrzebuje od koi jeszcze trochę, więc duże grono osób właśnie nie sadziło, dlatego że było no po prostu kosztowne, tak? I tutaj gdzieś od tego ziemniaka odeszli, ale widzę, że znowu w tym roku wracają, więc myślę, że tutaj kokosów w tym roku nie zrobimy na ziemniaku, więc dlatego też odpuszczamy w sumie po części, nie? A drugi temat to taki, że no, ziemniak jest niesamowicie pracochłonny, tak? No i gdzieś tutaj tych rąk do pracy zaczyna brakować. No i po części drugi taki powód, z którego zrezygnujemy właśnie, może nie rezygnujemy, zmniejszamy uprawę ziemniaka, no to właśnie ten brak pracowników, tak? No bo to jest najważniejsze. No i tak to pokrótce wygląda wszystko. Jeśli chodzi o jakieś zabiegi chwastobójcze, tak, bo tutaj duże grono osób mnie pyta, Jaro, czym pryskasz od chwasta? Nie pryskam niczym od chwasta.
O kurwa!
Później wjeżdżam parę razy zabieg jakiś robię, zabieg, Boże, no zabieg w sumie, tak? Parę razy jakimś tym redełkiem takim zwykłym, parę razy to przelecę. W sezonie jakaś tam bronka lekka, tak, chwastownik rozbronuje. No i później obrzucę z powrotem. Takie grzebanie trochę, nie? Ale jak się robi na taką skalę i tak naprawdę mało tych ziemniaków się sadzi, to można się tak bawić, tak? Gdyby było ich więcej, no to podejrzewam, że raczej byłoby trudno się bawić w ten sposób. Ale z racji, że jest nie za wiele, to śmiało można to tak zrobić. No i wszystko ładnie leci, także elegancko. W sumie podoba mi się takie sadzenie niedużych kawałków. Znaczy niedużych, tu jest długi kawałek, tak? Nawet bym powiedział, że bardzo długi. Nie jest za szeroki, 12 metrów szerokości. A długości tam już nie pamiętam, nie? Ile tam on ma. No ale w każdym bądź razie jest sympatyczny. Nawracania mało. Jak się sadzarkę opuści, to się jedzie i jedzie. Nie jeżdżę tutaj szybko jakoś, mówię. Powolutku, sukcesywnie do przodu. Nie ma tego dużo, także spokojnie, na spokojnie, bez stresu się wyrobimy z sadzeniem, z terminem.
Weekend majowy to jest optymalny termin moim zdaniem tutaj na Lubelszczyźnie do sadzenia ziemniaka. Ziemia jest wygrzana już, mlecze gdzieś tam na... Boże, nos mnie swędzi. Mlecze gdzieś tam zaczynają kwitnąć, tak, przy drogach, na łąkach już. Także śmiało te 10 stopni w glebie jest. No i można sobie już ziemniaczka do gleby rzucać, tak. Choroby się już nie powinny go czepiać. W tym roku humusem zaprawiliśmy glebę całą, tak, po to, ażeby później już bezpośrednio ziemniaka nie zaprawiać. <coughs> Humus jest w całym przekroju glebowym, bo i przed orką był dawany. No i później jeszcze daliśmy przed uprawą, tak? Przed uprawą został podany znowu. Teraz tutaj jak zostanie to wszystko rozbronowane i później będzie znowu obrzucane, to jeszcze raz go damy. No i w ten sposób ograniczymy nawożenie do praktycznie zera. Ktoś mi powie, że Jaro, ale to znowu przecież wyciągasz, wyciągasz, musisz kiedyś ten nawóz podać. No jak na chwilę obecną nie podaję. No i muszę wam powiedzieć, że nie jest źle. Bo właśnie a propos ziemniaków, tak? Bo tutaj w zeszłym sezonie nie było nic na temat ziemniaków powiedziane. Jak to wyszło? Wyszło nieźle. Wow. Nosa nie oszuka, weekend majowy. O czym to ja mówiłem? A, o ziemniakach, że wyszło całkiem nieźle. Ale najbardziej rzecz, która mnie zaskoczyła, to przechowanie tych ziemniaków. To jest po prostu mistrzostwo świata. Wiecie, że w październiku sortowaliśmy sadzeniaka i jak na woreczek 30-kilogramowy trafi się, nie wiem, 5 jakichś takich zaschniętych ziemniaków, to wszystko. W sensie, że no, jakiś tam chorych, nie? 5 sztuk jak trafimy, to wszystko, naprawdę. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, tak? Bo kosmos. Nie daliśmy azotu, miało być do dupy, a wyszło, mówię, całkiem, całkiem sympatycznie. No i przede wszystkim najważniejsze to, że nie gniją, tak? Tutaj troszkę przybiorę, bo tutaj mi się troszkę skręciło. Sąsiad obornik wozi. Ładny zestaw.
Zawsze wyjeżdżał tamtędy z przodu, ale stwierdził chyba, że już za dużo na kostkę mu się tam wywłóczyło, nie? I stwierdził, że tutaj i tak nic nie ma, i tak nic nie ma, no to wyjedzie sobie tędy. Po co ma kostkę sypić z przodu przed domem, nie? Bez sensu. No i w sumie mądra decyzja. Też bym prawdopodobnie tak zrobił. No i tak się tułamy, tak, powolutku. Nie jeżdżę szybko, 5 na godzinę z sadareczką. Tylko po to, żeby jakaś ta dokładność sadzenia była. Żeby to nie było jakoś tak szybko, na łapu capu. Powoli. Jak to Pudzian mówi, powoli, do celu, systematycznie, będzie forma. No jeszcze pewnie z 4 razy mi zostanie przejechać, pewnie z 4 razy. Ale mam katar. Nie wiem, coś pewnie pyli i mnie uczula. Albo od klimy w ciągniku. O, prędzej to. No i końcóweczka. Nawijka, cyk. O, tu trzeba będzie pewnie z pół sadzarki nasypać, bo pewnie cała tutaj nie wlezie. Pewno cała nie wlezie. No dobra. Także troszeczkę wam tu poopowiadałem. Zobaczyliście, co tu wyszło, także teraz lecę tu na tył.